Jak już wspomniałem, mimo że nie jest to tajemnicą, serial w porównaniu do aktualnych zdarzeń z życia rolników ma nieco opóźnienie, gdyż najbliższy, 32 odcinek odsłoni przed nami ciężkie chwile w życiu Gienka, który cierpi z powodu spuchniętej nogi. A za jej sprawą musiał on będzie odwiedzić niejeden szpital. Prócz ciężkiego czasu gospodarza, w Plutyczach będzie dokończone montowanie poideł, a krowy pojmą ich działanie szybciej niż można by się było tego spodziewać. Przeniesiemy się również do Borowskich Cibor, gdzie znany nam dobrze Bogdan wraz z dziećmi rozbiorą drewnianą chałupę. Niedzielna podróż z stacją FokusTv nie ominie również tym razem Jurka Ścieuszek, który to zaplanuje tuż po zakupie miodu postawienie u siebie własnych uli. A co jeszcze nas czeka, dowiemy się w najbliższą niedzielę, a dokładnie w 32 odcinku Rolników Podlasie w stacji FokusTv. W tym odcinku to tyle, dzięki i słyszymy się w kolejnym.